Sport to nie tylko są e, wspaniałe zawody sportowe, które oglądamy, ale także to jest cały biznes, który za tym wszystkim stoi. Z jednej strony jest to sponsoring, a, ale także wiele innych sektorów gospodarki, które korzystają na tym, że sport działa. Cały sport generuje wartość dodaną e, wynoszącą dziesięć miliardów złotych e, dla gospodarki, także przez tych dostawców usług, no nie wiem, między innymi cateringu chociażby, czy wszystkich innych, którzy korzystają na tym, że mamy e, przeróżne dyscypliny sportowe odbywające się w różnych regionach Polski. Generuje także prawie sto dziesięć tysięcy miejsc pracy. Więc sport, można powiedzieć, jest ważną częścią każdej gospodarki, ale także gospodarki polskiej. Będzie się też rozwijał w kolejnych latach, bo zarówno uczestnictwo poprzez oglądanie różnych dyscyplin sportowych, wydatki Polaków na sport rosną. Wydajemy już dzisiaj czterdzieści złotych na różnego typu akcesoria sportowe, ale także na em, naszą własną, nie wiem, gimnastykę i uprawianie sportu e, więcej niż cztery lata temu. E, Przeciętne wydatki rodziny sięgają e, prawie pięciuset złotych. No jest to dosyć dużo, a, no i będą rosły w-, też w kolejnych latach. Sport wpływa najbardziej na usługi związane z najmem nieruchomości, no bo muszą się gdzieś odbywać różnego typu dyscypliny sportowe, które, e, widzimy, ale także na usługi ochroniarskie. To jest też jedna z tych, e, części i gałęzi gospodarki, która często korzysta, e, no bo musimy chronić, e, miejsca, a także w przypadku różnego typu wydarzeń sportowych wymagamy, e, zaangażowania istotnych czasem nawet sił porządkowych. E, Drugim ele-, obszarem gospodarki jest handel, trzecim jest reklama i marketing. Tak naprawdę to są te trzy kluczowe sektory gospodarki, których dzięki wydatkom, em, różnych firm sportowych rozwijają się w kolejnych latach. W Polsce jasne jest, że jedną z tych, e, dyscyplin, które najbardziej przekładają się na przychody i dochodowość, jest piłka nożna. Piłka nożna jest tym sektorem, który my najczęściej oglądamy, najwięcej pieniędzy wydajemy na akcesoria i, i dodatki, a także jest tym, em, tym, co sprawia, że budżety marketingowe dużych korporacji, e, przeznaczają jakieś pieniądze po to, żeby gdzieś ten logotyp, e, się pojawiał w momencie, w którym, e, Polacy oglądają, e, mecze piłki, e, nożnej. No drugim z, z tych obszarów jest też oczywiście siatkówka. E, w dalszej kolejności to są, e, chociażby piłka ręczna. Kiedyś jeszcze możemy pamiętać, że żużel regionalnie oddziaływał i wpływał istotnie na gospodarkę między innymi, e, Śląska. Już dzisiaj bardziej się skupiamy do te-, nad tymi bardziej mainstreamowymi, e, dyscyplinami sportowymi, bo one generują największą wartość dodaną. Piłkarz, który, e, używa swojego telefonu, reklamuje nawet przez social media, e, pewne produkty, zwiększa oddziaływanie tej dyscypliny sportowej na gospodarkę.